Włóż opaskę zaciskową do umywalki, a nie uwierzysz w efekty. Zdziwisz się, jak ta prosta sztuczka działa. Już nigdy nie będziesz mieć tego problemu. Zwykła trytytka okazuje się niezwykle przydatna. Na pewno jakąś masz w domu. Potrzebne też będą nożyczki. Musisz naciąć opaskę w kilku miejscach. Zobacz, jak to robię. Nie przecinaj opaski, natnij tylko z ukosa. Zrób takich nacięć więcej. Wystarczy kilka takich nacięć z jednej strony i potem z drugiej. Wiele osób ma problemy z odpływem wody w umywalce czy pod prysznicem. Zatyka się często przez wpadające tam włosy. Ale dzięki tej sztuczce nie będziesz musiał wzywać hydraulika do udrażniania odpływu. Wystarczy włożyć taką opaskę. Włóż jej jeden koniec do zlewu. Chwilę nią poruszaj. Wszystkie włosy, które były w odpływie, zaplączą się w trytytkę. Wystarczy je wyrzucić razem z trytytką i gotowe. Odpływ będzie drożny, bez wzywania hydraulika. I w każdej chwili możesz przygotować kolejną opaskę, kiedy zlew czy prysznic znowu się zatka.